Witam, tutaj Drops w kolejnym odcinku z Need for Speed Underground dwa. Dobra, dużo nie jeździłem nawet. Tutaj mamy parę takich, wiecie, tych imprez specjalnych. Tam jedną, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o D V D, to zrobiłem. E, tutaj parę wyścigów oczywiście lekko podtuningowałem. I teraz zaczynamy robić wyścigi tutaj. Oczywiście zaczynamy od draga. W sumie czy to takie oczywiste, że zaczynamy od draga? Tak czy tak, oczywiście może to trwać długo, zanim w końcu rozkminię i jakoś dobrze mi to wyjdzie. Kurde, niepotrzebnie go tak puszczałem. Dobra, jestem pierwszy póki co. Hmm, to może nawet przejdę za pierwszym razem. Jest dobrze. Ha, i co? I nie było nawet pół minuty. Jest dobrze. E, dobra, tu sobie darujemy póki co te gazetki. Ja sobie tam zrobię kiedyś. A tu mamy drifta. Chyba że to będzie właśnie do tego D V D, co tam wystarczy tylko zdjęcie zrobić, ale nie, jednak nie. Więc nie będę się tym zajmował. Hmm, i mam nadzieję, że znajdę tutaj podczas tych wyścigów jakieś sklepy tutaj, bo w sumie nic ciekawego nie znalazłem, jeśli chodzi o sklepy tutaj jeszcze. Wow, nie wiem, te drifty teraz to masakra, normalnie takie są zawijane te trasy, że... Że serio naprawdę można... Yy, kurde, <laughs> rozśmieszyło mnie to, że on tak przejechał po tej babce. Że można naprawdę wspaniałe serie driftów robić. Takie jak właśnie ta. O rany, no jedzie. No nie, uderzył. Kurde, ten już ma dwadzieścia tysięcy? Ja nie mogę. Nie no, przecież nie mogę tego prze... Trzy okrążenia takiej dużej trasy. Ja nie mogę.
Dobra, już jestem pierwszy, więc jest dobrze. To teraz możemy już cisnąć sobie spokojnie. Wszystko nadrobione. Nawet nie taka długa ta trasa, już drugie okrążenie mamy. O, no, nie uderzyłem. Dobra, gonimy ich. Nie, no kurde, musiał uderzyć. O kurde, jestem drugi. Dobra, jestem pierwszy, jeszcze go, jeszcze go dogoniłem. Znaczy prawie. Wow, to nie było przyjemne. Nawet nieźle mu idzie. Dobra, teraz muszę go jeszcze tego przegonić. Ale w sumie nie, lepiej go nie przeganiać, bo potem jak ja tak równo z nim jadę, te drifty, to w końcu ja dojadę na metę, on jeszcze będzie robił drifty i może mnie przez to, może przez to wygrać. Nie, stój, stój, stój. Jest! Dobra, zaliczyło się. Dobrze. I przegoniłem go jeszcze nie. Wow, tak samo uderzyłem jak on. Ha, uderzył. E, to wygram to.
Dobra, wyhamowałem jakoś. Mm, to może nie wjadę przed nim na metę, ale już mam tyle punktów, że mnie nie przegoni. Mm, jakbym miał nitro, to teraz bym walnął i bym go przegonił, a tak to. Mamy coś ciekawego? Dobra, tu tylko do tuningu. Tu co mamy? Dobra, tu mamy to. A, tu mamy jeszcze jeden wyścig. No to jedziemy. O, co my tu mamy? Sklep z dodatkami. Super! Jest! I odblokowywuję drzwi i te inne bajery. Tak. Aha, właśnie mam jeszcze nowy zegar, to zapomniałem się wam pochwalić. Neony dodaję nowe, nie dodaję nowych, ale moment. Neon silnika, no ale tu, mu, tu nie mam jeszcze turbo na trzecim poziomie. Aha, no to zaraz, zaraz to będę robił. Zabarwienie szyb? Nie. Reflektory? Nie. Dekoracje nitro? Nie. Hydraulika? <laughs> Nieźle. Zestaw car audio, ukła-, układ bagażnika. Hmm. To nie fajnie, że nie mogę neonów walnąć, bo nie wiem, co ja tu muszę... Czy ja już to mam? Aha, nie, ja tu mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tego nie mam. O nie, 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 nie mam. To bierzemy. I teraz mogę neony. Tak jest. Złoty. Tak. I teraz zestaw komponenty. Dawaj głośniki. Mm, wa-, walniemy te klariony. Ja to nie jest klarion. A, bo tu mogę, mogę te większe. O, super. I ostatnie miejsce. Tu będzie jakiś yy, Kenwood. Tak. Ładnie. Jeszcze niewiele nam brakuje do... Yy, tutaj coś nie...
Okej, nie wiem. Nie wiem. Tak jest ładnie. Takie. Hmm? Tak jest trochę dziwne, ale... Tak jest za proste. Ta, takie może będzie. Drzwi... He, nie. I mam full, te są super. Tak jest, czyli mam dziesięć gwiazdek, czyli więcej się nie da po prostu. Tak jest i już wszyscy chcą. Żebym był u nich na okładce. Gdzie oni są? Aha, no ale muszę jechać, to takiego. Oni mi łaski nie robią. Moment, hydraulika. Ho, ho. W ogóle się nie różni od tej na drugim poziomie. Przynajmniej tak w jeździe. Podczas jazdy. Kurde no, jak on jedzie. Dobra. Nie no, jestem super zadowolony, że już mam te drzwi. Takie właśnie fajne tu neony do bagażnika, wszystko elegancko. I na dodatek mam dziesięć gwiazdek. Czyli tak jak mówiłem, więcej się nie da. Dużo masz trzy okrążenia. To nam trochę zleci. Ale jeszcze widziałem tam body shopa na starcie gdzieś. To muszę obadać, czy ja już... Bo w jakimś body shopie już tutaj byłem. Właśnie, muszę jeszcze znaleźć tutaj sklep... O! Sklep tuningowy, żeby wmontować sobie trzeci poziom turbo. I wtedy walnę sobie jeszcze neony do silnika. O ile w ogóle ten sklep tuningowy tutaj mi zaoferuje to, bo może ten, to turbo na poziom trzeci będzie musiał mi się odblokować jakoś tak podczas gry. Ale raczej przez ten sklepik. O ile to tak jest. Ale jak patrzyłem w statystykach, to są trzy sklepy. Więc ja już tutaj te dwa odblokowałem. Sklep z dodatkami i body shop. No to raczej dwóch body shopów nie ma, więc... Więc to będzie ten.
No ten, który, który mam odblokowany. Hmm, chociaż nie, chyba to nie. A nie, no tamten raczej przejeżdżałem, więc... Więc powinienem go mieć odblokowanego. Ale w razie czego sprawdzę. Hmm. A no chyba, chyba... Tak, jego mam odblokowanego, pamiętam. Ja nie mogę. Nie lubię właśnie takich tras, gdzie tak wiecie. Nie wiadomo konkretnie gdzie jechać. Daje to w pewnym stopniu jakąś tam swobodę, ale... Ścigamy się z Chuckiem Norrisem. Ja nie mogę, czemu te taksówki są takie ciężkie? I że po prostu nie da się jej tak jakby przepchać. No on jest tu na drugim miejscu chyba. Czemu to się tak... O, jest właśnie Chuck. A Chuck to jest tylko Chuck Norris. Bo on po gotówkę przychodzi tylko raz. Dobra, no to ostatnie okrążenie. No oni się tam gdzieś grzebią. No to może ja tutaj skręcę, o. W ten sposób. O, ładnie. I teraz bezproblemowo powinienem jechać. Bez żadnych takich masakrycznych tutaj zakrętów i driftów. Aj. A się obijam. Dobrze, że to jako takie auto się nie niszczy.
Jedyne, jedyne co, jeśli chodzi o zniszczenie się tutaj auta, to jak w coś mocno uderzymy, w jakieś inne auto, to wtedy nam się szybki rozbiją. Aj, szyby! Masakra. I to praktycznie wszystkie skutki niszczenia się auta. Dobra, ładujemy już. Nie, nic, nic się nam nie nowego nie odblokowało. Praktycznie mamy już wszystko. Prawie że. No, tutaj jest ten body shop. Już odblokowany. Okej, tu już się U R L powoli zaczynają odblokowywać, więc... Więc... Już będę, zacznę je może robić. A nie, jeszcze w następnym odcinku przecież zajmę się tymi, tymi no, torami dla sponsora. <clears throat> Tak więc do usłyszenia w kolejnym odcinku Zagrajmy w Underground dwa. Ale moment, moment, przeskocz do garażu jeszcze. Zobacz, nagrody, okładki D V D. No, to, to właśnie takie mi wyszło. Bo ja nawet nie chciałem tego robić, po prostu w to wjechałem, jechałem do jakiegoś innego wyścigu, no i już musiałem zrobić. No. I to tyle. Tak więc narka. Hmm, może tu gdzieś by było, tutaj tak nie mam nic na tej mapie. Albo tutaj może. Jeszcze tu poszukam tego, bo chcę mieć to turbo, żeby już to auto było na full stuningowane we wszystkim. No to narka.